Możesz robić to, co chcesz, możesz być kim chcesz, możesz żyć jak chcesz. Przed tobą setki dróg stoi otworem, ty stoisz przed wyborem, od ciebie to zależy, którą wybierzesz. Ja. Możesz robić to, co chcesz, możesz być kim chcesz, możesz żyć jak chcesz. Przed tobą setki dróg stoi otworem, ty stoisz przed wyborem, od ciebie to zależy, którą wybierzesz. Ale każda droga wymaga poświęceń, nie ma tak, że coś samo z nieba ci wpadnie w ręce. Dookoła każdy tylko chce więcej i więcej. Ja ciągle idę do przodu, ale powoli, a nie pędzę. Każdy chciałby coraz więcej kasy, więcej wrażeń. Każdy chciałby być w samym centrum wiru wydarzeń. Każdy chciałby władać ogniem, ale bez oparzeń. Każdy chciałby mieć wszystko, lecz nie pozbyć się marzeń. Ja mówię ci, możesz robić to, co chcesz, możesz być kim chcesz, możesz żyć jak chcesz. Przed tobą setki dróg stoi otworem, ty stoisz przed wyborem, od ciebie to zależy, którą wybierzesz. Ja. Możesz robić to, co chcesz, możesz być kim chcesz, możesz żyć jak chcesz. Przed tobą setki dróg stoi otworem, ty stoisz przed wyborem, od ciebie to zależy, którą wybierzesz. Mówili, ej Manolo, o, po którym to o, przecież nikt nie słuchacie. Nawijasz tak niewyraźnie, a do tego wciąż siedzisz po bandzie. Ty prawie nic nie pamiętasz, no bo ciągle jarasz gandzie. Ale robię to, co kocham i ty też tak możesz, bracie, bo na pewno są rzeczy, na których dobrze znasz się. I nie mów, że nie masz zdolności, no bo na pewno masz je. A wiem, że wiele talentów masz i wszystkie siebie da się. Problemy w swoim życiu zwyciężasz je. Ja mówię ci, możesz robić to, co chcesz, możesz być kim chcesz, możesz żyć jak chcesz. Przed tobą setki dróg stoi otworem, ty stoisz przed wyborem, od ciebie to zależy, którą wybierzesz. Ja. Możesz robić to, co chcesz, możesz być kim chcesz, możesz żyć jak chcesz. Przed tobą setki dróg stoi otworem, ty stoisz przed wyborem, od ciebie to zależy, którą wybierzesz. Ja. Jesteś panem swego przeznaczenia, od ciebie zależy to, czy spełnią się marzenia. Czy idziesz do przodu, czy wokół się już nic nie zmienia. Czy jesteś królem życia, czy nie masz nic do powiedzenia. Ja mówię ci, spełniaj swoje sny, tak to jest możliwe. Kolorów mogą nabierać nowe dni, ty masz w sobie tą siłę. I choć nie zawsze sytuacje miłe cię spotykają, przetrwają tylko ci, co siłę w sobie mają. Ej, możesz robić to, co chcesz, możesz być kim chcesz, możesz żyć jak chcesz. Przed tobą setki dróg stoi otworem, ty stoisz przed wyborem, od ciebie to zależy, którą wybierzesz. Ja. Możesz robić to, co chcesz, możesz być kim chcesz, możesz żyć jak chcesz. Przed tobą setki dróg stoi otworem, ty stoisz przed wyborem, od ciebie to zależy, którą wybierzesz. Ja.
Yeah, this is for original, all the original freedom fighters. Yo, keep blazing your lighters. We high attitude shit from the popular station studio. One Man Army Grizzly, Chiba, aha, original freedom fighters. Yo, area, area.
We are freedom fighters. We're not afraid of them, God, we have it. We have blessings on the both sides. We are freedom fighters. We're not afraid of them, God, we have it. We have blessings on the both sides.
Stand up, put your fist up. It's time for revolution, so load your guns up. Babylon is still Babylon, we got to fight back. So just follow out, we're gonna smack the bomber clock. How many years we been treated like slaves? I don't want my seeds to carry these chains. We be working hard and we got little pay. The struggle continue around the world every day, but we got to stay strong, even though they got it all wrong. No matter what, stay proud, stand tall. Justice for all, all for one. We are equal under the sun. This time we won't run, so who's with me? Just follow. This is a dangerous journey through the valley of the shadow. It's all clear, so meet me on the final battle. Meet me on the final battle.
I jak ci wciskają gówno, lepiej mów nie, inaczej utoniesz po samą szyję w tym gównie. Oni chcą, byśmy byli martwi jak mumie. Tak sądzą, edukowani durnie, więc stań dumnie. Z wrogiem twarzą w twarz, co ty masz godność, bo czystą grę grasz. W życiu tylko masz tyle, ile siebie dasz. Moje słowa tną ich jak nóż gorący hasz. Ja! I niewolnika nigdy ze mnie nie zrobią. I myślą, że mój mózg łatwo wybiorą. Odrzucam ich politykę chorą. Moja wolność jest tym, czego mnie nigdy nie zabiorą. Mówię nie politykom, którzy nas okradają. Mówię nie policjantom, którzy braci zamykają. Mówię nie kłamcom, którzy oszukują mnie. Mówię nie mordercom, którzy życie odbierają.
We are freedom fighters.
Mówię nie.
We're not afraid of them, God, we have it. We have blessings on the most side. We are freedom fighters. We're not afraid of them, God, we have it. We have blessings on the most side.
Próbujesz stale wyciągać rękę, by zagarnąć to, co moje. Kiedy mówię ziomuś, to nie było i nie będzie twoje. Na naszym terytorium nie masz prawa stać. Wypierdalaj paku, ty marnujesz mój cenny czas. Niewiele mamy, ale nie oddamy tego, co mamy, bo to kochamy. I każdy z nas jest tego znany, że krzyżuje plany tym, co są nasze many, many. Wiesz, co jest, a więc górę nasze gany, gany. Jestem wolny, a nie pojebany. Robię swoje od lat, z tym osiągam różne stany. Zendekami, zadekami, kompletnie uwagani. Wiem, że docenią to fani.
Teraz to jest właściwa chwila, to jest właściwy dzień. To jest odpowiedni moment, żeby pozbyć się ciem, bo wiem, nie mają nic dla nas. Sesji od rana pozwala widzieć to.
People better got to understand a simple thing. Life is not a pack of cards, don't try to gambling. Spend I wanna use you as a slave, play with you win. Politician games, don't let them win, them can win. Keep it up to work on your own way you seen. Them really can use you if you really feel free. You can see through them plans, be strong as a tree. We'll send them your warning, your warning, last warning.
See the hypocrites, them got on there. See the hypocrites, them a got on there. Them cut cut against one another. If you try to lie me, never try to call me a brother. We got long to fight for our freedom in the final hour. But we don't like a struggle for that life given by Father. We will rise in again, never we fall, you have to sing
We are freedom fighters. We're not afraid of them, 'cause we have it. We have blessings from the Most High. We are freedom fighters. We're not afraid of them, 'cause we have it. We have blessings from the Most High. Freedom fighters. We're not afraid of them, 'cause we have it. We have blessings from the Most High. We are freedom fighters. We're not afraid of them, 'cause we have it. We have blessings from the Most High.